Jak unikać tego nieszczęsnego bólu głowy? Szczególnie w lecie. Hmm. No tak, słońce, lato. To, że musicie pić dużo wody, to już pewnie wiecie, więc o tym nigdy nie zapominajcie. Migrenowe bóle głowy są tak naprawdę zaburzeniami naszej wewnętrznej energii, według medycyny chińskiej, ajurwedy i wielu innych nauk. Dlatego też bardzo gorące słońce wywiera na naszą głowę ogromny wpływ. Kiedy słońce wychodzi, jego gorące i ostre, przenikające światło wpływa na nasz układ naczyniowo-sercowy i to powoduje najnormalniej w świecie w konsekwencji ogromny ból głowy. Dlatego też unikajcie słońca. I to nie tylko, że działa niefajnie na skórę, ale też dlatego, że boli nas po prostu głowa. Dużo pijemy, ale nie samej wody. Wody z cytryną, wody z odrobiną soli. Nigdy nie sama woda, bo sama woda prze nas, przez nas przepłynie i nic nie da. I ciągle jesteśmy spragnieni i ciągle jesteśmy nienawodnieni. Oraz na głowę kapelusik, a tak naprawdę najlepiej zostać w cieniu.